Proszę Państwa, mamy kolejnego szczupaka.
Dopiero żeśmy przyjechali.
Dopiero piętnaście minut i kolejny szczupak, dziesiątka.
Ale idzie.
Tam go weź.
Na twoją wędkę poszedł.
Nisko, nisko. Proszę zobaczyć, jak pracuje.
O Boże, jest wielki. Duży, duży. O, ho, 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 ho. Pięknie. Połóż tą wędkę i weź tam tą drugą.
No dobra, tamto jest tak leży.
Ale ja będę miał ciężko z wyciągnięciem go, bo ta twoja wędka mi.
Pięknie. Pokaż się, maleńki.
O!
Ile on ma?
Nie wiem, ale jest ładny.
Grubo ponad dychę.
Nie, ale kilka będzie miał. Ze, ze trzy, cztery. A, cztery, pięć, z pięć.
Podebrać ci go już?
No czekaj. Mam... O! Patrz teraz, patrz. Patrz co robi.
Pokaż się, maleńki. <laughs>
Deszczyk ładnie pada.
Wejdzie w podbierak?
Powinien wejść, no.
Podciągnij go do góry szybko. Tylko żeby nam pontonu nie przyjął.
On nie chce w ogóle podejść, od, oderwać się od dna teraz.
Dawaj, dawaj go do góry.
O! Patrz co robi.
O, w mordę.
On nie chce się od dna oderwać teraz.
Może puścimy ponton, niech ciągnie, co? Się wymęczy.
Nie, nie. Niech się męczy. Mamy czas. Tylko żeby...
Ma żyłkę grubą, nie?
O Boże, patrz co robi. Patrz. Ja pierniczę. Jezusinku. To jest bydlak.
Oj, ma dychę ponad.
Może mieć. No będzie ciężko go do, do tego podbieraczka wsadzić.
Zaraz zobaczymy. Daj go tutaj do góry. Dawaj, dawaj go.
On nie chce się od dna oderwać. On jest, on jest tak zmęczony, on tak mocny jest, że nic z nim nie zrobi. On robi co chce, zobacz.
Niech idzie, niech idzie.
O, ja pierniczę.
O, w mordę. <laughs>
Już ręka boli.
Daj go no do góry tu szybko.
On nie chce się oderwać od dna. Dobra, Sławciu, weź podbierak już za mną.
No, skurwa.
O Boże.
Piękny, co?
No powiem ci, że
Daj go, daj go. Szybko, szybko, dawaj go tu.
nie da się go oderwać.
Daj, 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 już idzie. Nie, poszedł bokiem. Ty no kurwa. <laughs> On nie wejdzie w podbierak. <laughs> Jest bestia.
Dobra, Sławciu.
Szybko do góry go teraz.
Ło!
Proszę Państwa. Tutaj wędkarz.
No ładne, ładne.
<laughs> Dyszka.
No, to dyszka będzie.